Witamy w Niemczech, kraju, który kiedyś był symbolem porządku, a dziś stał się laboratorium absurdu. W miejscu, gdzie żeby wejść na ten sielankowy jarmark i kupić sobie piernika, musisz przejść slalom między betonowymi zaporami przeciwczołgowymi. Twojego bezpieczeństwa nie pilnuje już aniołek na choince, ani nawet lokalny dzielnicowy. Pilnuje go patrol z pistoletami maszynowymi HK MP5 zawieszonymi na piersiach, gotowymi do strzału. Ci ludzie nie patrzą na światełka. Oni patrzą na każdego przechodnia jak na potencjalnego zamorca. Dzisiaj opowiem wam historię o tym, jak nasi zachodni sąsiedzi na własne życzenie zamienili swoje najpiękniejsze, kilkusetletnie święto w twierdzę oblężoną przez strach. Opowiem wam o betonowych prezentach, o zakazach noszenia noży, które bandyci mają w głębokim poważaniu i o tym, jak polityczna poprawność zderzyła się czołowo z 40-tonową ciężarówką. Ale to nie wszystko. Pokażę wam też, ile ta szopka bezpieczeństwa kosztuje zwykłego obywatela i dlaczego w tym roku niemiecka inżynieria osiągnęła szczyt głupoty, blokując własne miasta. Zapnijcie pasy, ale nie martwcie się. My w przeciwieństwie do niemieckich służb wiemy dokładnie, co się dzieje. Zacznijmy od estetyki, bo to rzuca się w oczy jako pierwsze. Kiedyś symbolem jarmarku była drewniana szopka betlejemska, zapach cynamonu i sianka. Dzisiaj? Dzisiaj nieodłącznym elementem krajobrazu jest betonowy blok o wadze 2 ton. Niemcy mają nawet na to swoje nazwy. Oficjalnie, w policyjnym żargonie, mówi się na to Nizasparren, zapory z Nicei. Wiadomo dlaczego, ale ta ulica, która zawsze jest mądrzejsza i bardziej złośliwa od polityków, nazwała to po swojemu. Merkel-Lego. I to jest, moi drodzy, szczyt absurdu. Wyobraźcie sobie władze miast, Berlina, Dortmundu, Drezna, które stają przed problemem. Hej, zaprosiliśmy miliony ludzi, o których często nic nie wiemy, zgubiliśmy ich dokumenty i teraz boimy się, że ktoś wjedzie rozpędzoną ciężarówką w tłum. Co robimy? Czy uszczelniamy granice? Deportujemy radykałów? Nie, skąd? Stawiamy betonowe klocki w centrum miasta. Ale Niemcy, jak to Niemcy, stwierdzili, że szary, surowy beton psuje świąteczny nastrój, źle wygląda na Instagramie. Więc co wymyślili? Zaczęli te zapory malować. Nie żartuję. W Bochum, w Berlinie, w Monachium te wielkie antyterrorystyczne kloce są pakowane w kolorowy papier, obwiązywane kokardami albo malowane tak, by udawały gigantyczne czekoladki. Widzicie ten dysonans? Stoisz, pijesz grzańca, a metr od ciebie leży dwutonowy dowód na to, że państwo skapitulowało. To jest jak malowanie krat w więzieniu na różowo i udawanie, że to plac zabaw. Te prezenty nikogo nie oszukają. One krzyczą, bójcie się, jesteście celem. Ale myślicie, że pomalowany beton to szczyt możliwości? O nie. W tym roku Niemcy postanowili pójść o krok dalej i sami sparaliżowali sobie komunikację w imię bezpieczeństwa. Posłuchajcie tego, bo brzmi to jak sketch Monty Pythona, ale dzieje się naprawdę.
Augsburg właśnie stworzył najdziwniejszy świąteczny tor przeszkód w Europie. Nowe mobilne bariery na jarmarku bożonarodzeniowym okazały się bardziej przeszkodą niż ochroną. Każdy przejazd tramwaju oznacza konieczność przestawiania 450-kilogramowych bloków. Pracownicy przesuwają ten betonowy kolos nawet 64 razy na godzinę. Rozumiecie to? 64 razy na godzinę. Jakiś biedny pracownik fizyczny robi za żywą bramę wjazdową, szarpiąc się z betonem, tylko dlatego, że władze boją się, iż obok tramwaju przemknie się furgonetka terrorystów. To jest definicja paniki zarządzanej biurokracją. I najlepsze jest to, że te zapory to dopiero pierwsza linia obrony. Wchodzisz głębiej i co widzisz? Prywatne firmy ochroniarskie. Bramki jak na lotnisku. Wyrywkowe kontrole torebek. W niektórych miastach wprowadzono systemy głośników, które zamiast kolęd Cicha Noc mogą w ułamku sekundy nadawać komunikat o ewakuacji w kilku językach. To nie jest atmosfera świąt. To jest atmosfera stanu wyjątkowego, do którego Niemcy po prostu przywykli, jak żaba powoli gotowana w garnku. Żeby zrozumieć, dlaczego niemieckie miasta wyglądają dzisiaj jak strefa zmilitaryzowana, musimy cofnąć się do 2016 roku, do Berlina. To tam pękła bańka mydlana. To tam runął mit, że wir schaffen das, że damy radę. Pamiętacie tę noc? 19 grudnia. Polska ciężarówka. Łukasz Urban. Pierwszy bohater i pierwsza ofiara, który walczył w kabinie do końca, próbując uratować ludzi, których nawet nie znał. I on, Anis Amri, Tunezyjczyk. I tu się zatrzymajmy, bo ta historia to jest gotowy scenariusz na film o upadku państwa prawa. To nie jest tak, że Amri był jakimś geniuszem zła, który przemknął się niezauważony. O nie. Niemieckie służby wiedziały o nim wszystko. Posłuchajcie tej litanii porażek, bo nóż się w kieszeni otwiera. Gość używał 14 różnych tożsamości. 14! Pobierał zasiłki socjalne na kilka nazwisk jednocześnie. Niemiecki podatnik dosłownie sponsorował faceta, który chciał ich wykończyć. Był oficjalnie klasyfikowany jako osoba stwarzająca zagrożenie. Mieli go na radarze. Służby wiedziały, że handluje narkotykami w Görlitzer Park. Miał być deportowany, ale Tunezja powiedziała, nie mamy jego papierów, to nie nasz problem. A potężne Niemcy powiedziały, a no trudno, to niech sobie zostanie. Dostał tak zwany Duldung, czyli pobyt tolerowany. Rozumiecie to słowo? Tolerowany. Tolerowali typa, który mówił wprost policyjnym informatorom, jakie ma zamiary. I w nagrodę pozwolili mu swobodnie chodzić po Berlinie. W dniu ataku jarmark nie miał żadnych betonowych zapór. Żadnych. Bo przecież nie damy się zastraszyć, prawda? Politycy mówili, że otwarte społeczeństwo to nasza siła. No to Anis Amri wjechał w to otwarte społeczeństwo 40-tonową Scanią. Życie straciło 12 osób, rannych było kilkadziesiąt, a trauma została na zawsze.
Co zrobili politycy po fakcie? Angeli Merkel zajęło cały dzień, żeby w ogóle wydać oświadczenie. Na miejsce tragedii pojechała dopiero po jakimś czasie, a przez lata rodziny ofiar były traktowane jak powietrze. Musieli walczyć o każde euro odszkodowania, podczas gdy państwo wydało miliony na utrzymanie imigrantów bez dokumentów. Breitscheidplatz to był moment zwrotny. To wtedy Niemcy zrozumieli, że państwo ich nie chroni. Że państwo jest silne wobec obywatela, który zaparkuje w złym miejscu, ale jest bezradne wobec fanatyka. Od tego czasu zaczęła się betonoza. Od tego momentu każdy jarmark musi wyglądać jak Fort Knox. Ale czy to coś dało? Czy wyciągnęli wnioski? Nie, bo zagrożenie ewoluowało. Ciężarówki już tak łatwo nie wjadą przez ten beton z Augsburga. Więc co się stało? Zmieniła się broń. Teraz w modzie są noże. Skoro ustaliliśmy już, że ciężarówką wjechać jest trudno, bo wszędzie nastawiali betonu, to ci, jak to mówią często służby, niezrównoważeni psychicznie, przerzucili się na sprzęt lżejszy, bardziej osobisty, cichy, na noże. I tu dochodzimy do momentu, w którym rozsądek pakuje walizki i wyjeżdża z Niemiec. Wydawałoby się, że po w Magdeburgu wszyscy staną na baczność. Ale nie. Posłuchajcie, co mają do powiedzenia autorytety. W wywiadzie ekspert do spraw bezpieczeństwa imprez Stefan Trogus wypalił z grubej rury. Według niego znacznie większe zagrożenie dla jarmarków stanowią, uwaga, trzymajcie się krzeseł, siwowłosi starsi Niemcy, a nie terroryści. Tak, zagrożenie terrorystyczne? Dla pana eksperta to nie jest realny temat. Prawdziwym problemem jest, cytuję, ryzyko pomylenia pedału gazu z hamulcem albo nagłego omdlenia u emeryta. Rozumiecie tę narrację? Służby i media robią wszystko, żeby odwrócić wzrok. Ignorują słonia w składzie porcelany i próbują wam wmówić, że największym zagrożeniem na jarmarku jest Hans z cukrzycą w swoim Volkswagenie Golfie, a nie fanatyk. Ostatnie lata w Niemczech to jest plaga, to jest epidemia. Od 1 stycznia 2025 roku do dziś zgłoszono co najmniej 3,5 tysiąca zdarzeń z użyciem noża. Sytuacja jest tak dramatyczna, że obywatele przestali czekać na policyjne raporty. Powstał nawet specjalny serwis Messer Incidents D, który na bieżąco rejestruje ataki z użyciem noża. Wejdźcie tam, jeśli macie mocne nerwy. Ta mapa nie wygląda jak spis incydentów kryminalnych. Ona wygląda jak raport z frontu wojennego, który świeci się na czerwono. Mannheim, pociągi regionalne i w końcu Solingen w 2024 roku. Impreza o nazwie Festiwal Różnorodności. Syryjczyk, który miał być dawno deportowany do Bułgarii, zaszczytował tam ludzi w imię swojej ideologii. I co robi rząd federalny? Co robi pani minister Nancy Faeser przed sezonem świątecznym 2024? Czy zamyka granice? Czy deportuje przestępców? Nie. Ona wypowiada wojnę scyzorykom. Słuchajcie tego, bo to jest hit sezonu. Niemcy wprowadzili na jarmarkach Waffenverbotenzonen, strefy zakazu broni. Wymyślili przepisy, które ograniczają długość noża, jakie możesz mieć w kieszeni. Z 12 cm na 6 cm. Bo wiecie, logika jest taka. Jak tuż ma 6 cm, to jest bezpieczny i służy do krojenia jabłka, a jak ma 7 cm, to magicznie staje się narzędziem mordu.
To jest myślenie magiczne na poziomie przedszkolaka. Rząd wierzy, że jak postawi tabliczkę zakaz wnoszenia noży, to sprawca stanie przed nią, poczyta, posmutnieje, wyrzuci maczetę do kosza i pójdzie grzecznie kupić prażone migdały. To jest plucie obywatelom w twarz. Te zakazy uderzają w kogo? W Hansa, który nosi scyzoryk po dziadku. Albo w turystę, który kupił pamiątkowy nóż myśliwski w Bawarii i chce go dać teściowi pod choinkę. Ich policja skontroluje, przetrzepie i wlepi mandat. A bandyta? Bandyta ma te przepisy głęboko gdzieś. On nie boi się mandatu. On idzie tam z misją. Ale czekajcie, bo to jeszcze nie koniec niemieckiej logiki. To jest ten moment, gdzie Monty Python spotyka Franza Kafkę. Wyobraźcie sobie, wchodzicie na jarmark, ochrona was przeszukuje, zabierają wam pilniczek do paznokci, bo jest niebezpiecznym narzędziem. Wchodzicie do środka, oddychacie z ulgą, że jesteście w strefie bezpiecznej, podchodzicie do pierwszego lepszego straganu z rękodziełem i co widzicie? Możecie tam normalnie kupić nóż. Tak, dobrze słyszycie. Na jarmarku surowo zakazują wnoszenia noży, a chwilę później, dokładnie na tym samym terenie, możecie sobie taki nóż legalnie kupić i włożyć do kieszeni. Państwo rozbraja obywatela na bramce, żeby 50 metrów dalej sprzedać mu narzędzie z między stoiskiem z bombkami a grzańcem. Jeśli to nie jest definicją obłędu, to nie wiem, co nią jest. Ale władza może odtrąbić sukces w telewizji. Zrobiliśmy coś. Jest nowa ustawa. Jesteście bezpieczni. Papier przyjmie wszystko, ale papier nie zatrzyma stali. I tak to wygląda w praktyce. Policja ma prawo robić wyrywkowe kontrole bez powodu. Podchodzą do ciebie przy stoisku z bombkami, każą opróżnić kieszenie, otworzyć plecak. Wszyscy patrzą. Czujesz ten klimat świąt? To zaufanie społeczne? Bo ja czuję państwo policyjne, które ściga zwykłych ludzi, żeby ukryć fakt, że straciło kontrolę nad tymi, którzy naprawdę stanowią zagrożenie. Ale żebyście nie myśleli, że problemem są tylko fanatycy. O nie. Chaos na jarmarkach to idealna okazja dla każdego, kto nie ma sumienia. Jarmarki stały się magnesem dla wszelkiej maści szaleńców. Przenieśmy się do Poczdamu, rok 2017, 1 grudnia. Do apteki tuż przy jarmarku bożonarodzeniowym przychodzi paczka kurierska. Dostarczył ją DHL. Farmaceuta, niczego nieświadomy, otwiera pudełko i zamiera. W środku widzi plątaninę kabli, baterię i dziwną puszkę. Ewakuacja całego centrum. Panika. Ludzie uciekają, zostawiając na stolikach niedopite wino i parujące kiełbaski. Dzieci płaczą. Saperzy wchodzą do akcji w ciężkich kombinezonach. Okazuje się, że w puszce były setki gwoździ i tak zwana polska petarda o dużej mocy. Zapalnik na szczęście nie zadziałał. Gdyby wybuchło, gwoździe zamieniłyby się w szrapnele, trafiając w każdego w okolicy. Ale to nie była przesyłka od ISIS. To nie była walka o religię. To był szantaż. Ktoś wysłał tę bombę, żeby wymusić od firmy DHL miliony euro w bitcoinach. Kod QR z żądaniem okupu był w środku paczki. Przestępca stwierdził: podłożę bombę na jarmarku pełnym dzieci, żeby nastraszyć korporację kurierską i zarobić kasę. Rozumiecie to? Jarmarki stały się tak oczywistym celem, że nawet pospolici bandyci i szantażyści wykorzystują je jako zakładników. Wiedzą, że Niemcy są przerażeni. Wiedzą, że wystarczy iskra, mały pakunek, żeby wywołać panikę narodową.
Ten przypadek z Poczdamu pokazuje jedną rzecz. Jarmark to nie jest już strefa sakrum. To jest cel. Polityczny, ideologiczny albo czysto biznesowy. Jest na celowniku każdego, kto chce coś ugrać. A ty? Ty jesteś tylko pionkiem, który stoi w kolejce po kiełbasę i nie wie, czy wróci do domu. Niemcy mają takie słowo, którego nie da się łatwo przetłumaczyć na polski. Gemütlichkeit. To taka przytulność, ciepło, poczucie bycia u siebie w bezpiecznym kokonie przy kominku. Niemieckie Boże Narodzenie było kiedyś oficjalną definicją tego słowa na cały świat. Było. Dzisiaj Gemütlichkeit leży w grobie na cmentarzu historii. Została zdeptana, rozjechana i zadźgana. Spójrzcie na te jarmarki dzisiaj. To są twierdze, to są strefy zmilitaryzowane, udające wesołe miasteczko. Idziesz tam i co widzisz? Widzisz beton w papierze prezentowym, który ma uchronić cię przed ciężarówką. Widzisz policjanta z bronią automatyczną, który ma cię uchronić przed nożownikiem. A politycy? Politycy z uśmiechem na ustach mówią ci: baw się dobrze, żyjemy w najlepszych czasach, Niemcy są bezpieczne. To jest kłamstwo. Niemcy zgotowali sobie ten los na własne życzenie. Otworzyli drzwi na oścież, wyrzucili klucz, a teraz dziwią się, że w ich salonie ktoś robi ognisko z antycznych mebli. I najgorsze jest to, że oni się do tego przyzwyczaili. Dla młodego Niemca widok karabinu maszynowego obok karuzeli z konikami jest normalny. Dla nas to wciąż szok. I niech to będzie dla nas przestroga. Czy warto jechać na niemiecki jarmark w tym roku? Jeśli lubicie dreszczyk emocji, chcecie zobaczyć upadek cywilizacji z bliska i nie przeszkadza wam rewizja osobista przy zakupie piernika, śmiało. Grzaniec wciąż smakuje nieźle, a kiełbasa jest tłusta. Ale pamiętajcie jedną rzecz. Kiedy stoicie w tym tłumie, ściśnięci między zaporą z betonu a kordonem policji, wasze bezpieczeństwo jest tylko iluzją namalowaną na betonie. Wesołych świąt i miejcie oczy dookoła głowy, bo nikt inny o was nie zadba.